Witam wszystkich bardzo serdecznie, jak zwykle. Dzisiejsze spotkanie chcę poświęcić osobie Jana Pawła II, naszego ukochanego rodaka, który był jedną z najważniejszych postaci XX wieku. W tym roku obchodzimy 100. rocznicę jego urodzin oraz 23. rocznicę wizyty w Gorzowie Wielkopolskim. Polacy postrzegali Jana Pawła II jako postać, która w szczególny sposób umiłowała krzyż Chrystusowy. Polski papież, nie bez przyczyny nazywany prorokiem, wiedział też, że już za jego życia symbol męki pańskiej, krzyż, będzie zagrożony nie tylko w państwach totalitarnych, ale także w krajach, które szczycą się rzekomą wolnością. Spośród jego licznych homilii, które wciąż poruszają serca i umysły ludzi na całym świecie, wybrałam fragment z pielgrzymki do Zakopanego z 6 czerwca 1997 roku. Posłuchajmy.
Umiłowani bracia i siostry, nie wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż i odpowiadać na miłość Chrystusa. Brońcie krzyża. Nie pozwólcie, aby imię Boże było obrażane w waszych sercach, w życiu społecznym czy rodzinnym. Dziękujmy Bożej Opatrzności za to, że krzyż powrócił do szkół, urzędów publicznych, szpitali. Niech on tam pozostanie.
Nie zdejmę krzyża z mojej ściany za żadne skarby świata, bo na nim Jezus ukochany grzeszników z niebem brata. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba.
Choćby mi groził kat morderca, bo krzyż to klucz do nieba, bo krzyż to klucz do nieba. Nie zdejmę krzyża z mojej duszy, nie wyrwę go z sumienia, bo krzyż szatana w niwecz kruszy, bo krzyż to znak zbawienia. A gdy zobaczę w poniewierce Jezusa krzyż i ranę, która otwiera Jego serce, w obronie krzyża stanę. A gdy zobaczę w poniewierce Jezusa krzyż i ranę, która otwiera Jego serce, w obronie krzyża stanę. A gdy zobaczę w poniewierce Jezusa krzyż i ranę, która otwiera Jego serce, w obronie krzyża stanę, w obronie krzyża stanę. Dziękuję bardzo za uwagę i brońmy wszyscy krzyża. Do zobaczenia.